Witam. Chciałbym przedstawić króciutko tylko program, który wstępnie powstaje do sterowania modułem ATB WAV Player za pomocą Bluetootha, ale będzie mógł równie dobrze działać, jeśli chodzi o sterowanie za pomocą zwykłego RS232, czy to z komputera PC, czy to z telefonu, czy też z innego mikrokontrolera, przy czym nieważne, jak będziemy go programować, czy w języku C, w assemblerze, czy w Bascomie. Wystarczy wysyłać tylko proste polecenia AT jak do modemu. Proszę bardzo, uruchamiamy sobie program ATB Player. Tak on wygląda razem ze swoją ikonką. I proszę bardzo, możemy teraz sobie na przykład prościutko odtwarzać. Tu mamy status połączony, połączył się właśnie przez Bluetooth i możemy sobie odtwarzać efekty dźwiękowe. Jest ich 10 sztuk. Normalnie one są odtwarzane za pomocą klawiszy, jak już widać było na poprzednim filmie. A tutaj proszę bardzo, można sobie w ten sposób, jak widać, sterowanie jest bardzo proste, łatwe i przyjemne. Dziewiąty efekt i ostatni dziesiąty. Oczywiście poza tym normalny odtwarzacz, czyli play. Tu z głośniczka słyszymy muzykę jakąś. Oczywiście możemy zrobić stop. Jeszcze raz play. Wybrać następny utwór. Dokładnie takie działanie jak klawiszy na ATB Wave Playerze. Klawisz pauzę. Jeszcze raz play. Od tego samego momentu. Następny utwór. Następny. Następny. Oczywiście, jak słychać, dowolne pliki MP3 przerabiamy na pliki typu WAV. Odtwarzanie naprawdę 16-bitowe, świetne efekty.
Tutaj na gorąco w międzyczasie, proszę zobaczyć, odbierane są, odtwarzana jest muzyka. Możemy przejść do zakładki narzędzia. Tu jeszcze opracowuję metody przechwytywania wyświetlacza LCD, ale na przykład działa już też kontrola i to proszę w trakcie odtwarzania muzyki kontrola, jak widać, o, widzimy kody odbieranych klawiszy, command. Żeby to udowodnić, proszę bardzo, że to działa, to teraz z klawiatury numerycznej wybiorę również odtwarzanie pojedynczych efektów dźwiękowych. Jedynkę klikam na pilocie. Command 1, widać, prawda? Dwójkę, trójkę, czwórka, piątka, szóstka i tak dalej, 0. Tutaj się pojawia taki parametr keytime. On będzie, teraz nie będę go wyjaśniał, ale w książce następnej zostanie wyjaśniony ten bardzo przydatny parametr keytime. Oczywiście prosta zakładka ustawienia, gdzie wybieramy tylko numer portu COM, porty się same automatycznie wykrywają w systemie, zapisujemy i zapisuje się to w rejestrze Windows i możemy od razu połączyć się przez moduł Bluetooth. W tej chwili się łączę, ale równie dobrze przez RS-a. Tu jeszcze widzimy mały podgląd w terminalu tego, co się dzieje. Również proszę zobaczyć odbierane komendy z pilota. Jeśli na przykład kliknę jakiś klawisz do tworzenia efektu, proszę zobaczyć, takie jest wysyłane polecenie przez właśnie RS232. Proszę bardzo, jakiś kolejny efekt. Przełączam się na mini terminal. Kolejny. O. Wystarczy takie polecenie wysłać przez terminal. Tu jak widać co 5 sekund jest odpytywany układ, żeby sprawdzić, czy przypadkiem żyje. Jeśli okaże się, że przypadkowo wyłączymy sobie, czy na przykład pilotem zasilanie modułu, co jest możliwe, wyłączam w tej chwili zasilanie i za chwilę zobaczymy po 5 sekundach pięknie program na PC się rozłączy, sam automatycznie wykryje, że nie ma podłączonego modułu. Także wszystko działa w pełni automatycznie, niezawodnie. Jeszcze czekamy chwilę. Musi się wykryć <laughs> kolizja. W międzyczasie, o, widać, już mamy status odłączony. Także jeszcze raz mogę z kolei sobie włączyć. I oczywiście wejdę w zakładkę ustawienia, zastosuj, co mi spowoduje również połączenie za chwilę. Tak. I już mogę znowu działać na playerku. Proszę sobie wyobrazić, zdalnie gdzieś player, możemy nim sterować. Za jakiś czas, jeśli będę miał siłę, to przygotuję być może jakieś aplikacje na telefon komórkowy do sterowania takim playerem. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.